Witam Państwa w studiu gość senator Ireneusz Niewiarowski, a rozmawiać będziemy m.in. o pielgrzymce sołtysów do Lichenia. Panie senatorze, to już 19.
Dzień dobry.
pielgrzymka sołtysów do Lichenia. Spodziewa się Pan kilka tysięcy osób.
No co najmniej, myślę, że będzie więcej. Nigdy nie było mniej jak kilka tysięcy, bywało więcej. Wysłaliśmy sporo zaproszeń. Myślę, że pielgrzymi wiedzą też, że oprócz tego programu religijnego, dla którego głównie przyjeżdżają, będzie również gość specjalny, pan prezydent Bronisław Komorowski. Będzie też konferencja, która zgromadzi bardzo wielu wybitnych przedstawicieli związanych z rozwojem obszarów wiejskich w naszym kraju. Będą też występy artystyczne, bo piwnica Świętego Norberta z Krakowa przedstawi spektakl w sobotę o 20:00. Na ten spektakl zapraszamy też mieszkańców Konina i generalnie też na pielgrzymkę. Warto posłuchać dobrej poezji, teatru i poznać ten zespół. A też przy okazji, jak gdyby, czy oddzielnie, ale razem z nami, to by było lepsze sformułowanie, odbędzie się koncert orkiestr i chórów strażackich na schodach Bazyliki o godzinie 17 w sobotę.
Panie senatorze, wspominał Pan o konferencji, to jest konferencja Wiejska Polska. O czym będzie mowa na konferencji?
My chcemy rozmawiać, dialogować, więc będą na pewno różne głosy, różne opinie na temat właśnie rozwoju obszarów wiejskich, ale w takim wymiarze aktywności obywatelskiej, udziału mieszkańców w tworzeniu tej wsi przyszłości, bo o takiej tu mówimy, na wsi się ogromnie dużo dzieje. Przemiany cywilizacyjne powodują duże zmiany. Z jednej strony narastają zagrożenia, z drugiej szanse. My chcemy ocenić cały szereg programów, zaczynając od Funduszu Sołeckiego, ale też program LEADER, program Odnowy Wsi, PROW, to wszystko, co daje dzisiaj możliwości rozwoju. I będziemy mieli też uwagi krytyczne, nie tylko pozytywne. Chcemy wypracować stanowisko i to stanowisko przedstawić panu prezydentowi. Pod koniec konferencji, tak to jest zaplanowane, wszystko zapięte jest jak gdyby na ostatni guzik i odpukać. Mam nadzieję, nic się nie wydarzy. Pod koniec konferencji pan prezydent do nas przybędzie, my przedstawimy, tak, w niedzielę przedstawimy ten, mówiąc nieładnie, urobek konferencji, a później wszyscy razem udamy się na mszę świętą o godzinie 12, którą będzie celebrował biskup ordynariusz
W niedzielę.
Wiesław Meriak.
To już jest druga wizyta Bronisława Komorowskiego w Licheniu i drugie spotkanie z sołtysami w Licheniu.
To jakby tak liczyć dokładnie, to chyba trzecia wizyta, trzecia, tak, ale na pielgrzymce druga, z tym, że był marszałkiem wówczas, coś obiecał i realizuje.
To trzecia.
Obiecał, że przyjedzie i przyjeżdża jako prezydent. Bardzo się z tego cieszymy. Był też wcześniej na zaproszenie Towarzystwa Samorządowego, gdy obchodziliśmy 15-lecie i gdy była promocja książki Z pól do wolności. Bo tutaj okazało się, że są też pewne takie punkty styczne między naszą działalnością w latach 80. tutaj opozycyjną, a działalnością wówczas Bronisława Komorowskiego, który był, okazuje się, kolporterem, drukarzem też jednej z gazetek podziemnych gospodarza jeszcze wcześniej, nawet przed 80 rokiem, które rozprowadzaliśmy na terenach wiejskich.
Panie senatorze, kilka dni temu sołtysi z Wielkopolski wybrali swojego szefa i po raz kolejny jest nim Sławomir Królak.
Tak, no, cieszę się bardzo, bliski mój współpracownik. Organizacja bardzo wzrosła w ciągu tych ostatnich 4 lat, liczy 1367 członków, ma 42 koła i prężnie działa tutaj na terenie dawnego województwa konińskiego, ale wydaje gazetę sołecką, którą czytają sołtysi w całej Polsce, wydaje rocznik, poradnik dla radnych i sołtysów, też powszechnie czytany, bardzo wiele innych działań prowadzi.
Czyli bardzo prężnie się w Wielkopolsce rozwija.
Bardzo blisko współpracuje z Krajowym Stowarzyszeniem Sołtysów, gdzie jestem prezesem. W Wielkopolskim Stowarzyszeniu Sołtysów jestem honorowym prezesem, ale też na takich uprawnieniach osoby praktycznie działającej też w tym stowarzyszeniu. I my tutaj, mówiąc o WSS-ie, jesteśmy jedną z dwóch organizacji, bo my obejmujemy, tak jak powiedziałem, dawne konińskie, natomiast Stowarzyszenie Sołtysów Województwa Wielkopolskiego pozostałe tereny i w sumie zrzeszonych jest już teraz tu wyraźnie grubo powyżej 3000 członków w tych obu organizacjach. Obie należą do Krajowego Stowarzyszenia Sołtysów. Krajowe Stowarzyszenie Sołtysów z kolei jest moim zdaniem największą organizacją powstałą po 1989 roku, największą w Polsce i liczy no, grubo powyżej 15 tysięcy. Ja mówię dane, właściwie one są już nieaktualne, bo w tej chwili trwa jak gdyby przypływ członków nie tylko tu u nas, ale w całej Polsce.
Ja myślę, że warto powiedzieć, że także w Wielkopolsce to jest jeden z takich regionów, gdzie prężnie rozwija się też Fundusz Sołecki. Ponad 50% gmin przyłączyło się do funduszu.
Prężnie się rozwija, ale są lepsi. <laughs> Musimy gonić. Najlepiej to wygląda w województwie opolskim, bo jest tam blisko 80% gmin wprowadziło fundusz sołecki, a to po prostu wynika z pracy, którą oni tam już prowadzą kilkanaście lat.
Czyli znacznie więcej.
Z programu Odnowy Wsi, to jest program wojewódzki, regionalny. Cieszę się bardzo, że również u nas w Wielkopolsce Na naszą propozycję odpowiedział pozytywnie marszałek i taki program także się u nas rozwija i to też już ma wpływ na wielkość, na ilość gmin z funduszem sołeckim, ponieważ są to rzeczy jakoś wspólnie związane i ci, którzy są aktywni, mają fundusz sołecki. Jak są aktywni, mają fundusz sołecki, mogą aplikować na przykład o granty, które ma marszałek związane z rozwojem obszarów wiejskich. Poza tym to nie chodzi tylko tu o pieniądze, oczywiście to chodzi o aktywność i o budowanie takiej wsi, która będzie przyjazna zarówno mieszkającym, ale też przybyszom. Coraz więcej osób na stałe chce się osiedlać na wsi, my o tym poważnie myślimy i trzeba tworzyć warunki takie, żeby wieś pozostała, tak, wieś żeby pozostała sobą, zachowała tożsamość, czyli była atrakcyjna, a jednocześnie mogła skorzystać ze zdobyczy cywilizacyjnych.
Żeby zachęcić również do...
To jest ważne nie tylko dla wsi, to jest ważne dla nas wszystkich, dla wszystkich mieszkańców. Jeszcze chciałem powiedzieć, pani redaktor, jedno, że prowadząc te działania na skalę krajową, o tym naszych działaniach często jest głośno w Polsce, w Polsce wiejskiej, no promujemy też Konin, bo Konin stał się jak gdyby stolicą poprzez to stowarzyszenie sołtysów i nie tylko, również tych wielu to osób przyjeżdża, którzy są aktywni, którzy interesują się tym obszarem i w ten sposób jest znany również z tego w całej Polsce.
Panie senatorze, w miniony weekend Konin biegał ponad 1000 osób, dzieci, młodzież, dorośli wystartowało w 13. biegu milowego Supa. I jak mówił organizator tej imprezy, dyrektor tej imprezy Andrzej Sękowski, taka duża frekwencja to zasługa klubu biegacza.
No to mnie bardzo cieszy jako prezesa tego klubu, który powstał niedawno, ale on rzeczywiście zrzesza kilkadziesiąt bardzo aktywnych osób, takich oddanych bieganiu nie tylko dla siebie, ale dla innych, bo przecież to już była trzecia impreza, w której uczestniczyliśmy. Pierwsze dwie były bardziej takie polegające, żeby popularyzować bieganie. Zapraszaliśmy wszystkich, nawet takich, którzy jeszcze nie biegali, żeby się włączyli. Mówię o pikniku patriotyczno-sportowym 2 maja, czy też akcji Polska Biega 13 maja. A teraz włączyliśmy się w tradycyjne już tutaj bieganie słupa milowego i razem z miastem, z Mosirem współorganizowaliśmy tutaj szczególnie bieg na 10 km, który pięknie wypadł. Zgromadził ponad 120 uczestników i na dodatek też podkreślamy to, że chcemy propagować bieganie dla wszystkich, nie tylko dla siebie, ale jednocześnie chcemy prowadzić działania charytatywne i pomagać tym, którzy potrzebują. I wpisowe tego biegu jest przeznaczone dla Igi, która ciężko choruje. I tu warto wspomnieć, nie wiem, Waldemara Szygendę, Adama Gapskiego, którzy szczególnie tutaj byli zaangażowani w organizację tego biegu.
Dziękuję za rozmowę. Senator Ireneusz Niewiarowski był moim gościem.
Dziękuję bardzo.